Jeśli w kolejnym roku szkolnym wasze dziecko zmienia klasę, szkołę albo czeka was przeprowadzka, ten odcinek jest właśnie dla was. Bo choć takie zmiany są naturalne, dla dziecka to ogromne emocjonalne przeżycie. Dziś podpowiem, jak możecie wspierać dziecko, by nie tylko poradziło sobie ze zmianą, ale wyszło z niej silniejsze i bardziej pewne siebie. Dziecko, które do tej pory chętnie szło do szkoły, nagle mówi: nie chcę tam wracać. Zmiana szkoły, przeprowadzka, nowa klasa, dla nas to logistyka. Dla dziecka to emocjonalne trzęsienie ziemi. Co robić, by nie tylko przetrwać, ale umocnić dziecko w takiej zmianie? Dziś porozmawiamy o tym, jak emocjonalnie wspierać dziecko, gdy świat wokół niego się zmienia. Bo zmiana to wyzwanie zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Ale może być też szansą na wzrost, jeśli podejdziemy do niej świadomie. Dla dziecka każda zmiana to utrata znanego świata, kolegów, sali, zwyczajów. Naturalne są niepokój, złość, a czasem bunt. Nie bagatelizuj tych emocji, zauważaj je, nazywaj i akceptuj. Powiedz, widzę, że jest ci trudno. Tak, tęsknisz za dawnymi kolegami. Uznanie emocji to pierwszy krok do bezpieczeństwa emocjonalnego. Budowanie poczucia sprawczości jest ważne. W chaosie zmiany dziecko potrzebuje choć odrobiny kontroli. Pozwól mu wybierać kolor zeszytów czy trasę do szkoły. Takie drobne decyzje odbudowują poczucie bezpieczeństwa i wpływu. Nie wszystko zależy od dziecka, ale coś zawsze może zależeć. Metafory i opowieści pomagają dziecku zrozumieć siebie. Dzieci świetnie reagują na historię. Opowiedz, jak kiedyś się przeprowadzałeś, co wtedy czułeś. Albo przeczytaj wspólnie książkę, na przykład Franklin przeprowadza się, czy Basia i przeprowadzka. Historie pozwalają dziecku zobaczyć, że to, co czuje, jest normalne i że można sobie z tym poradzić. Dzieci potrzebują przewidywalności, by poczuć się bezpiecznie. Niech codzienna kolacja, wieczorna bajka albo poranna rozmowa przy herbacie pozostają niezmienne. Rytuały to kotwica dla emocji dziecka. Zmiana może czasem ujawnić trudności, które wcześniej były ukryte, lęk separacyjny, nadmierne zamknięcie w sobie.
Jeśli dziecko przez kilka tygodni nie odnajduje się, warto porozmawiać z psychologiem szkolnym lub specjalistą. Nie jesteś sam. To nie słabość prosić o pomoc, to siła. Pamiętaj, twoje dziecko nie potrzebuje idealnych słów. Potrzebuje ciebie, obecnego, wspierającego, cierpliwego. Zmiana to okazja do budowania bliskości. Czasem w trudnych momentach powstają najtrwalsze relacje. Jeśli ten odcinek był dla ciebie wartościowy, zostaw komentarz i podziel się, jak twoje dziecko zareagowało na zmianę szkoły. Zasubskrybuj, jeśli chcesz otrzymywać więcej treści o świadomym wychowywaniu. Bo wychowywanie to naprawdę wyzwanie. Nie musisz być w nim sam, a.